Witam, moi drodzy! Dzisiaj będę miała taki głos, ponieważ jestem delikatnie mówiąc przeziębiona. Wielu z was się pyta, jak mi się mieszka w dziewięciometrowej kawalerce. Nawet, wiecie co? Często pytanie się pojawia takie, jak twojemu kotu tu się mieszka. Nie mi, tylko mojemu kotu. Jak daktylowi się mieszka. A ja? Daktyl, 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 powiedz im, jak, jak, jak ci się mieszka tu. Dobrze mu się mieszka. Kotu dobrze się mieszka. Kotu to jest akurat rozmiar kawalerki dla kota. <laughs> Zadaniem powiem wam. W tym miejscu, gdzie siedzę, jak przyszłam oglądać to mieszkanie, to tu był stół. Na całą tą przestrzeń pod łóżkiem był duży, wielki stół. I to małe krzesełko, na którym w ogóle nie da się siedzieć, więc ja go wykorzystuję jako podstawkę dla, dla nóg. Po prostu wyciągam tutaj nogi. Powiem wam, że nie potrafiłabym mieszkać tutaj. Ja nie wiem, jak tu dziewczyna mieszkała przed, przede mną z tym stołem. No ona, ona studiowała, więc cały czas się uczyła. Może dlatego jej to odpowiadało, ale nie mogłabym tak na pewno z tym, z tym dużym stołem. Pomyślałam sobie, jeżeli wyciągnąć ten stół, to można tutaj przynieść krzesło, stolik, powiesić tutaj obok rzeczy, postawić lodówkę na taką małą szafkę i już tutaj tworzy się taka przestrzeń. Dobra przestrzeń, bardzo wygodna. Jedynie co, nie znalazłam, gdzie postawić swoją dużą walizkę. Nie znalazłam dla niej miejsca, ponieważ szafa jest bardzo wąska i nie da się postawić na tą szafę walizkę, ani nie da się gdzieś tu pod stół, czy coś pod wieszak. No, no, no nie da się, więc postawiłam po prostu w rogu. Również mam kuwetę dla kota, którą, która by się nie zmieściła w łazience, dlatego postawiłam ją w korytarzu. I korytarz jest tak wąski, że jak się wchodzi do mieszkania, ta kuweta blokuje tak naprawdę otwieranie całych drzwi, a jeżeli mam postawione dodatkowe buty, to już w ogóle muszę tak się wciskać do tego mieszkania. Także wadą jest fakt, że łóżko jest piętrowe. No, w sensie, oczywiście, jakby to było po prostu tutaj na podłodze, to już w ogóle nie miałabym miejsca. Ale chodzi mi o kota. Mam kota i on linieje. Jak jest większe mieszkanie, tego się tak nie odczuwa. Przez to łóżko on skacze cały czas góra-dół, góra-dół i cały czas ta sierść jest po prostu wszędzie. Ja muszę sprzątać tak naprawdę codziennie. Ja muszę czesać go codziennie. A i tak to nie daje jakichś super efektów, bo jak się kładę spać wieczorem, no to poduszka, kołdra, cały czas ta sierść wszędzie lata. Łazienka, łazienka jest malutka, ale, ale mi się wydaje, że nawet w zwykłych, w zwykłych mieszkaniach łazienki Nie są dużo większe, przynajmniej ja takie widziałam. Ja po prostu nie zamykam drzwi do łazienki i mam wrażenie, że nawet nie ma nie to, że mam wrażenie, ale przestrzeni jest troszeczkę więcej. Ciężko zrobić także imprezę w takim mieszkaniu, ale, ale miałam maksymalnie pięć osób razem ze mną. Pomyślicie sobie, gdzie, jak, jakim cudem? Po prostu jedna osoba siedzi na krześle, dwie osoby siedzą tu i tu, kolejna osoba siedzi tutaj, no i piąta osoba tutaj. Ja lubię gotować i ja gotuję sobie obiady codziennie. I ta kuchnia na początku mnie bardzo przeraziła, bo tu tak naprawdę nie ma miejsca. No co, kroić można jedynie tu, no i smażymy tam. Ale uwierzcie mi, że tak naprawdę da się to wszystko zrobić. Śpi się mi tutaj dobrze, mam takie barierki, <laughs> nie boję się. I widzę w oknie, jak jeżdżą samochody i tramwaje. I używam lodówki jako stolik przy łóżku. Wiem, o co zapytacie, wiem, co was ciekawi na pewno, gdzie ja wieszam pranie. Po pierwsze mam tutaj kaloryfer, po drugie mam tu takie coś, co, co się wysuwa i też można powiesić pranie. Także mam taką malutką suszarkę, która idealnie pasuje do tego mieszkania. Patrzcie to. Można zrobić ją taką wąską, a można ją rozciągnąć i powiesić dużo więcej rzeczy. A stawię tą suszarkę tutaj przy ścianie i mogę sobie tutaj normalnie chodzić. No jak normalnie. Mniej więcej tak. Mogę ją przesunąć również do kuchni. Przestawić tutaj, żeby móc normalnie chodzić. A później jak wychodzę z domu, no to przesuwam sobie tu. Więc jak widzicie, tragedii tak naprawdę nie ma. Da się tutaj mieszkać, da się tutaj wygodnie mieszkać. Wiem, że są kawalerki tak naprawdę może nawet trzy razy większe niż moja, a kosztują tylko o tam czterysta albo pięćset złotych więcej niż ja płacę. Płacę tysiąc złotych miesięcznie. Ale myśląc sobie, że muszę wydawać czterysta złotych więcej miesięcznie, policzmy razy dwanaście, to jest prawie pięć tysięcy złotych rocznie. I aż mi się niedobrze robi na samą myśl o tym, że muszę po prostu wyrzucać te pieniądze, ponieważ chciałabym w przyszłości wziąć kredyt i najlepiej spłacać tyle samo pieniędzy, ale za swoje, niż wydawać tak naprawdę za obce mieszkanie. Wiem, ktoś może też powiedzieć, że można przecież wynająć pokój, też trzy razy większy albo dwa razy większy niż mój.
Za te same pieniądze, też tam za tysiaka albo dziewięćset złotych, ale ja nie chciałam, ja nie chcę z nikim mieszkać, jest mi dobrze samej. Dobrze, że mam swoją kuchnię, jeżeli jest burdel, to jest mój burdel, a nie czyjś i się wkurzam. I się w ogóle nie wkurzam, <laughs> bo jeżeli mi się chciało zrobić burdel, no to sobie zrobię burdel, nie? Jeżeli chcę, żeby było czysto, no to sobie posprzątam. Generalnie to mieszkanie jest idealne dla leniwej osoby, tak uważam. Ja jestem leniwą osobą, więc jest mi tu bardzo wygodnie. Ja to wszystko mam pod ręką. Kuchnię mam pod ręką, ubrania mam pod ręką, lodówkę mam pod ręką. <laughs> Czego, czego jeszcze chcieć? Więc uważam, że takie mieszkanie jest idealne dla jednej osoby, ale jest jedno ale. Jeżeli nie jesteś osobą, która lubi wszystko zbierać, która lubi mieć dużo rzeczy, bo jeżeli jesteś taką osobą, no to się po prostu nie zmieścisz ze swoimi wszystkimi rzeczami. Ja nie lubię mieć za dużo rzeczy, ja jestem bardziej minimalistką. Co dwa, trzy miesiące ja po prostu oddaję albo wyrzucam rzeczy. Nie lubię mieć za dużo. Nie lubię. Jest mi wygodnie, kiedy mam mało rzeczy. Podsumowując, mieszka się mi tutaj dobrze, wygodnie. <laughs> Wiadomo, że to nie jest mieszkanie na pięć, dziesięć, nie wiadomo ile lat, tylko to jest mieszkanie czasowe. Da się tutaj zaprosić ludzi, nawet nie jedną, a cztery osoby. Da się tutaj wygodnie, nie wiem, chodzić, gotować, spać, chillować. Tu nawet da się ćwiczyć. W tym korytarzyku da się ćwiczyć. Uwierzcie mi, jeżeli macie dużo motywacji, da się to zrobić. Pierwszy filmik o tej kawalerce rzucam wam link pod filmikiem. Tam opowiadałam, jak się dopiero wprowadziłam, więc zachęcam do oglądania, jeżeli tego jeszcze nie widzieliście. I widzimy się w następnych filmikach. Pa, pa!